Nie odbierz mnie źle. <laughs> Em, dziewczyny widziały, że troszkę mnie emocje poniosły. E, I się troszkę popłakałam.
A kiedy ty płakałaś?
Mówiąc. No później po naszej rozmowie sformułowałeś troszeczkę źle swoją wypowiedź, ale nie dlatego, że wiem, że chciałeś mnie urazić, tylko po prostu też twój język jest taki, jaki jest, może troszkę zasób słów.
Aha. A która wypowiedź?
No, że troszkę jestem za duża do twoich kategorii.
Trzeba mówić, lubię drobne kobiety.
Słuchaj, nie, ja się zapytałam.
Tak i powiedziałem. Ona powiedziała, jestem za gruba, czy za szczupła.
Nie, powiedziałeś, przepraszam, nie, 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 przepraszam, no rozmawiamy, słuchaj.
Nie no, mów jak, jak wiesz, swoją wersję też mów, co ty tylko moją wersję przedstawiasz.
Mu... Ale przerywasz mi, więc chcę ci powiedzieć i chcę też, powiedziałam, że...
Generalnie tutaj mamy tak.
Dobra, nie wtrącaj się.
Cicho bądź.
Nie wtrącaj się.
Cicho bądź.
Mówię ci, jak się czułam. Ja nie mam ci za złe i nie mam do ciebie pretensji i nie chcę, żebyś ty się poczuł źle. Ja chcę ci mówić o swoich...
To się poczułem.
Przepraszam cię, ja po prostu następnym razem, wiesz, no może powiedz kobiecie po prostu, że lubisz troszkę, no nie takie, no nie wiem, no.
No po, jak? No powiedz.
No nie wiem, może troszkę inne, chudsze dziewczyny, no, no nie wiem, jak to u- urazić, no pomóżcie mi dziewczyny, żeby to nie zostało.
A, no właśnie, bo ja muszę wiedzieć, jak ty nie wiesz, jak, jak ja miałem powiedzieć, no to właśnie jakbym miał powiedzieć.
Dlatego mówię, na pewno nie większy.
Sasza, najlepiej powiedzieć, mam inny typ kobiety.
Nie ma co tego ciągnąć, słuchaj.
A, no to ja...
Ja nie mam, posłuchaj mnie, Sasza.
Dawaj tak, jeżeli poczułaś się urażona, to naprawdę serdecznie cię przepraszam. Starałem się to tak delikatnie ująć, jak tylko można, patrząc na to, że ty masz dystans i ode mnie wymagałaś bezpośredności.
Ja
Już tak starałem się delikatnie, dodałem mnóstwo przystawek do tego, że no jakby ci powiedzieć, dobrałem słowa, które potrafiłem dobrać, poczułaś się, ura...
wiem.
jeżeli się uraziłaś, to naprawdę cię przepraszam, po prostu, no to może tak, no, to, to, no nie jesteś w moim typie ogólnie.
Nie uraziłam się. Wiem. Dziękuję ci pięknie. Dziękuję ci pięknie, nie musisz się denerwować. Wszystko jest w porządku, bo ja się nie poczułam w żadnym wypadku urażona. Ja nie mam ci za złe w żadnym wypadku. Rozumiesz?
Czyli ty nie poczułaś się urażona, ale doszło do tego, że ja musiałem cię przeprosić za to, że cię uraziłem.
Czyli nie poczułam się urażona, tylko doszło emocjonalnie.
Teraz już się czuję lepiej na wiele.
<laughs> Ej, wszystko jest okej, naprawdę. Naprawdę niczym, niczym kompletnie się nie przejmuj.
Pierwszy raz w życiu zobaczyłem koncepcję, jak to faktycznie działa w rzeczywistości. Jakby, tak jak mówiłem, koncepcja idealnego biznesu. Musisz stworzyć problem, a potem rozwiązanie. Ja musiałem tak, ja musiałem tak naprawdę, ja musiałem tylko przesłuchać to wszystko. W sumie ja bez sensu się odzywałem.
Morda, ale kobiety, kobiety, wiesz. Czasami, czasami lepiej przemilczeć i widzisz, sama sytuacja rozwiąże.
Dalej będę sobą, dalej będę szczera, dalej będę próbowała zwojować świat na swój sposób, moją osobą. E, czy tam jakieś serce jakiegoś mężczyzny. E, i, I co? I zaraz robię make-up, wstawiam uśmiech i idziemy się bawić.